Ze mną Paweł Ujas po zwycięstwie Alpine Stars nad Wolves Wrocław osiem do trzech. O początek pierwszej połowy i początek drugiej połowy najpierw chcę zapytać, bo w pięć minut pierwszej połowy dwa gole i w pierwszych pięciu minutach drugiej połowy też dwa gole. Mieliście taki plan na mecz, żeby na początku starać się zdobywać bramki, czy absolutny przypadek, że tak wychodziło?
Absolutny przypadek. My zawsze, jak ktoś obserwuje naszą grę, to staramy się grać ofensywną piłkę. Staramy się jak najszybciej strzelać bramki i to nas bawi, nie chcemy się bronić. A to, że dzisiaj wykorzystaliśmy też przeciwnika, który przyszedł w słabszym składzie, spodziewaliśmy się Wilków w o wiele lepszym składzie, no ale to jest ich problem, nie nasz. My wygraliśmy piąty mecz bodajże z rzędu. No i fajnie, zabawa trwa, to o to chodzi, żeby grać o coś.
No właśnie, Wolves dzisiaj trochę słabsze, ale wy ich punktowaliście regularnie. Oni też mieli swoje szanse, ale dzisiaj w bramce y, daliśmy też M V P Wiktorowi Grzybowi. Trzy razy musiał skapitulować, ale mnóstwo tych sytuacji obronił. Jaką y, rolę twoim zdaniem Wiktor pełni w waszym y, zespole?
No jedną z ważniejszych, no, inaczej się gra, jak jest ten pewniak z tyłu. E, no dzisiaj zagrał bardzo dobre zawody, kto wie, jak, jakby był słaby, w słabszej formie, jakby mecz się ułożył, bo e, długo było dwa zero bodajże e, i Wiktor bardzo dobrze łapał i to takie bramki, takie strzały, które już obracaliśmy się do środkowej strefy. Fajnie mieć takiego bramkarza też z tyłu, kiedy wychodzi mu wszystko. Wiadomo też, że z Wiktorem różnie bywa, potrafi złapać nie piłkę, która jest już w sieci, a, a potrafi wpuścić róż, yy, troszeczkę słabszy strzał, ale jak będzie łapał tak jak łapie w tym, łapał w tym meczu, to nie mamy o co się obawiać z tyłu.
Już wspomniałeś o tym, że pię-, piąte zwycięstwo z rzędu, macie komplet zwycięstw w Ekstraklasie, ale przypomina mi się ten poprzedni sens-, sezon, gdzie też y, na początku wygrywaliście wszystko jak szło, dług-, długo byliście y, liderem też y, Ekstraklasy, a skończyło się y, bez medalu. Y, Czy w tym sezonie możemy być raczej spokojni, że będziecie wygrywać re-, regularnie do końca?
Z nami nie wiadomo, z nami nie można być spokojnymi. Będziemy robili wszystko. No fajnie, że nam to wychodzi, na razie wygrywamy i jakby też dążymy do tego, żeby być w dobrym składzie e, na każdym meczu. Bawi nas to. No nie, nikogo chyba nie bawi z nas bycie na piątym czy szóstym miejscu. Czwarty też nas boli, więc gramy zawsze o pełną pulę, a te najważniejsze mecze dopiero tak naprawdę przyjdą, bo cała góra jest przed nami. Dzisiaj mieliśmy przedsmak, ale tak jak mówię, u Wilki troszeczkę przyszły w słabszym składzie niż zwykle to bywa.
Dziękuję bardzo, powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.